W dzisiejszym odcinku wbiłem każdą mutację na King Cabbage, czyli najnowszej roślinie, na którą jest tylko jeden procent do zdobycia w Grow a Garden. I będziemy robić te mutacje na moim głównym koncie po to, żeby dostać jak najlepsze efekty. Dlatego w tym momencie teraz zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górę, a my zaczynamy. Więc zaczynamy tą zabawę, widzowie, i zobaczcie, mamy tego King Cabbage Seeda. Jest to właśnie ten jeden procent seed i musicie otworzyć aż siedemdziesiąt pięć tych nowych chestów, żeby zdobyć, mieć gwarantowany ten owoc. I macie tutaj właśnie screena, jak kilka godzin temu właśnie on mi wydropił i zobaczcie, w ogóle tu coś mi tutaj pokazuje, więc myślę, że postawimy sobie go od razu tutaj, King Cabbage od razu stawiamy i widzę, pierwsze co oczywiście musimy zrobić, to wyrosnąć ten owoc, dlatego stawiamy watering cany i zobaczcie, nasz King Cabbage właśnie zaczyna rosnąć, trzy procent ma grown już i nie wiem czemu, ale grow all tutaj button zniknął, że tutaj ten przycisk, że możecie to kupić za robuxy, zniknęło, więc prawdopodobnie będziemy musieli postawić y, metodę sprinklerów i jakby będziemy musieli wyjść z gry na kilka godzin, żeby nam to wyrosło. Także ja będę tutaj spamił tym watering canem, żeby to wyrosło. Zobaczcie, jakie to jest duże w ogóle, yo! Widzę, miałem teraz chwilowe Z W, żeby to wyrosło, ponieważ to tak wolno rośnie ten King Cabbage, to jest normalnie jakaś tragedia. Zobaczcie, jak to wolno rośnie. Ja naprawdę nie żartuję, widzowie, <laughs> ale to tak wolno rośnie. Dobra, ja idę tutaj trochę watering canów dać i czekam, aż to wyrośnie. Widzę, zobaczcie, jakie to jest w ogóle duże. O mój Boże, ja pierdzielę, co zgrane, dobra. Więc widzimy się jeszcze za chwilkę. O, jak możecie zauważyć, Grow All wróciło, także chyba sobie to kupimy, mimo że to już jest dziewięćdziesiąt procent, to widzowie, kupię te Grow All już za te robuxy. Także uwaga, kupujemy Grow All za robuxy, zobaczymy, jak to wyrośnie. Okej, dobra, coś tutaj wyrosło, więc zaraz to zbierzemy i robimy właśnie teraz bardzo duży ten owoc. Ej, zobaczcie, jak on się rusza, co jest grane. Jaki to jest fajny owoc, o mój Boże, dobra. To zbieramy go, czekajcie, widzowie. I teraz, widzowie, będziemy stawiać sprinklery. Także ja jeszcze zbieram moje pety, widzowie, wszystkie. I teraz założymy sobie te triceratopsy, widzowie. Zabie-, zabie-, zabieramy, zakładamy triceratopsy, widzowie, szybciutko. Nie wiem, czy to na razie coś na ten moment da, tak szczerze, ale zakładam wszystkie triceratopsy. I teraz, widzowie, stawiamy te właśnie tutaj sprinklery. Także uwaga, lecimy, no nie wiem, ja nawet stawiam te kurde moje mastery sprinklery wszystkie, nie? Widzowie, robimy to po prostu i tyle, nie? Także uwaga, Godly też postawiłem, widzowie. Tutaj stawiamy, stawiamy, stawiamy. Dobra, i widzę teraz Grow All szybciutko leci. Dobra, zobaczymy, jak to wypali. Czy to wypali za pierwszym razem? Mam nadzieję, bo normalnie zdenerwuję się, widzowie. Więc uwaga, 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 uwaga. I okej, okej, okej. O! <laughs> Jezus Maria, widzowie, co tu się wydarzyło? Dobra. O mój Boże, żebym tego nie zebrał, widzowie. Co jest grane? Co jest grane? Ja nie mogę wyjść stąd. Czekajcie, dobra, ja. O kurde, co tu się stało? O mój Boże, co to jest? O kochanie Boże, dobra. To jest chyba największy owoc, jaki kiedykolwiek miałem w tej grze. Naprawdę, widzowie, przysięgam wam. To jest największy owoc, jaki ja miałem w tej grze. Jak to chyba z dwieście kilo waży, co jest grane, dobra. To widzę, kosztuje dwanaście milionów, to kosztuje, dobra, to ja nie wiem, ile to waży, ale to musi bardzo dużo ważyć, nie? No to ze sto kilo na pewno waży, dobra. Także widzowie, musimy odfaworytować tego King Kabaka, ponieważ za osiemnaście sekund Butterfly zrobi mutację Rainbow i mam nadzieję, że się uda, bo czasami miałem takie problemy, że miałem normalnie pięć mutacji i nie robiło mi tej mutacji Rainbow. Więc jakby uwaga, zobaczymy, widzowie, trzy, dwa, jeden, proszę, żeby zrobił, bo nie będę czekał kolejnej pół godziny, widzowie, żeby to nie zrobiło mutacji mi. Uwaga, please, please, no zrób tą mutację, bo mnie po prostu popierdzieli, widzowie. Nie, no i się chyba nie udało. I chyba muszę czekać kolejne szesnaście minut, aż to się zrobi.
Mam pięć mutacji i to nie robi. Muszę jeszcze jedną zrobić. Dobra, widzę, nie wiem, dobra, ze dwóch. Także dobra, widzę, musiałem specjalnie zrobić mutację Shock. Tutaj mamy gdzieś mutację Shock. Normalnie, zobaczcie, dajemy mutację Shock, ponieważ w ogóle nie <laughs> chciało nam się zrobić jakby ta mutacja Rainbow od Butterfly'a, więc no teraz chyba na tysiąc procent się to zrobi. I zobaczcie, jak chcecie zrespić do Gardena, to mnie pod spawna wywala prawie. No zobaczcie, wywala mnie prawie pod spawna, więc to ciekawy owoc, naprawdę. Zaraz zobaczymy, czy zrobię w końcu mutację Butterfly, e, no tą Rainbow mutację, zaraz zobaczymy, nie? I pamiętajcie, żeby e, zawsze mieć odfaworytowany owoc, bo to inaczej się też nie zrobi, nie? <laughs> W ogóle to jest duże. Dobra, uwaga, jeden, no proszę cię, teraz, żeby to zrobiło, bo już teraz sześć mutacji, czy tam pięć, to zobaczymy. Nie, dobra, dobra, to tam leci, dobra, ja się wolę, w ogóle boję kliknąć E, bo jak kliknę E, to się zrobi, widzowie, ten, ja zabiorę to, widzę, dobra, proszę, żeby to zrobiło. Jest, udało się, w końcu, Boże, nie mogę, dobra, w końcu się zrobiło, uwaga, dobra, mamy to, więc teraz to faworytuję i teraz możemy w końcu zacząć robić wszystkie tutaj, widzowie, mutacje, więc teraz jakie spraye mam, widzowie, to je po prostu wszystkie daję, wszyściutkie daję, widzowie, spraye, które mam. Tutaj, widzowie, mamy Honey Sprinklera, teraz, yy, oj, my go nie włożymy tam, o mój Boże, ty, bez kitu my go nie włożymy tam chyba, ej, nie wiem, jak my to zrobimy. Czekajcie, trowelem możemy to spróbować ten. Czekajcie, my go nawet <laughs> trowelem nawet tego nie przesuniemy, co się dzieje tutaj w ogóle w tym Grow Garden? Ej, dobra, ja nawet nie wiem, czy ja w ogóle Honey Sprinklerem to zrobię. Ty, gdzie ja mam tego Honey Sprinklera postawić, to za duże. Ej, dobra, spróbuję wejść pod mapę, nie? A dobra, jest, jest, może się uda, może się uda, może się uda, czekajcie. No nie mogę tego ruszyć, zobaczcie, co się odwala, kurde, widzę, co to za duży owoc. Dobra, nie, nie uda się, poddaję się, to, to się nie, nie uda zrobić. Dobra, na razie zobaczymy, jak na razie to wygląda w taki sposób. I teraz możemy zakładać pety, więc teraz tak naprawdę te w sumie butterfly'e zbieramy. I teraz widzowie, teraz tak, dragonfly'a też wywalamy sobie. I teraz widzowie zakładamy oczywiście Disco Bee, widzowie, bo Disco Bee jest bardzo ważną pecikiem, ponieważ no to robi mutację Disco, która robi sto dwadzieścia pięć x mnożnika, więc oczywiście sobie Disco zakładamy. Tego nowego peta też zakładamy Junkbot, ponieważ on robi mutację Oil. E, nie wiem, ile robi mutacja Oil e, kasy mnożnika, ale zakładamy, no bo po prostu robimy wszystkie mutacje, więc tutaj mamy takie właśnie tutaj rzeczy. I jeszcze tego pecika, a dobra, bo mamy max, więc e, czekamy, aż się jakaś mutacja zrobi w sumie, czemu nie? I dobra, mamy tutaj mutację już Pollinated kolejną zrobioną, tylko kosztuje to prawie teraz pięć milionów kasy. Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy. Sprawdziłem przed chwilą tą podstawową wartość tego owocu, to jest chyba sto dwadzieścia tysięcy kasy, więc to jest chyba tak samo prawie podobnie jak Bone Blossom, na pewno więcej od Candy Blossoma, aczkolwiek Bone Blossom chyba sto pięćdziesiąt ma, więc yy, zobaczymy, jak to będzie końcowa cena, jak zrobimy tutaj dużo mutacji, nie? Jak nawalimy tak z dwadzieścia mutacji, zobaczymy, jaka będzie końcowa me, me cena, po prostu nawalimy tutaj jak najwięcej mutacji, jak to wygląda w ogóle, jak jakiś ziemniak, kurde, nie wiem, widzowie, To jest kabaczek chyba, nie? Jakby kabacz. Tak, no nie wiem, to jest raczej kabaczek, widzowie. Jakby jak nie wiecie, co to jest kabaczek, możecie sobie wpisać w internet kabaczek, to jest takie właśnie warzywo chyba. Ja dosyć lubię kabaczka, ale nie wiem, czy to jest kabaczek. Chyba to jest kabaczek. Tylko nie wiem, czemu to ma King, nie? Teraz, widzowie, sobie co zrobimy, to kupimy tego Shock Spraya, co nie? Zrobimy sobie go i widzę, go dajemy tam normalnie na ten owoc, także tutaj Lightning Roda dajemy. Spraya sobie też dajemy, widzowie, bo możemy oczywiście niektóre mutacje zrobić za pomocą spraya, więc tutaj, e, dobra, skipujemy sobie po bożemu, dobra, mamy skipnięty. Dobra, i tutaj, widzowie, mamy shock już, więc idziemy od razu go dać. Boże, zapomniałem, że to się buguje, widzowie. Dobra, sześćdziesiąt pięć bilionów już kasy kosztuje. Oj, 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 to może bardzo dużo kosztować. To może w trylionach, tak szczerze, możemy do trylionów dobić, tak mi się wydaje. Okej, czy tutaj mamy Godly Sprinklera? Dobra, to najwyżej później zrobimy, bo nie mam Godly Sprinklera, więc te, te mniejsze mutacje to najwyżej później. Może się teraz skupimy na tych, wiecie, na tych najlepszych mutacjach, więc teraz na pewno fajnie by było zrobić Disco Bee mutację. Ale jak to w praktyce? Jest! Mamy Disco Bee mutację! sto czterdzieści bilionów kasy, także ja zbieram już Disco Bee. Disco Bee już się już na w sumie na razie nie przyda. sto czterdzieści bilionów kasy, Boże, Boże, jakie to jest duże świecące ku-, dużo taka kupa świecąca. <laughs> Normalnie, widzowie, co Engie powiedział na filmie, dobra. <laughs> No dobra, dodajemy peta kolejnego. Ten pet robi mutację Verdan, widzowie. Zobaczcie sobie sami, że was nie oszukuję. No tutaj pisze mutacja Verdan, więc tutaj kolejny pecik robi mutację i na pewno jeszcze chyba Kodama robi mutację, nie jestem pewien, sprawdźmy sobie zresztą. Czy ona robi mutację jakąś? E, gets corrupt mutation after collecting. Okej, after collecting to nie, no to tego to nam się nie przyda. No to jest dosyć useless. Jeszcze jakie mam peciki, mam chicken zombie. O właśnie, mam tego nowego peta, zapomniałem wam, widzowie, powiedzieć, no. Mam tego nowego peta za jeden procent, tak, bo ja otwierałem dużo tych skrzynek na live wczorajszym, jak to oglądacie teraz, to widzowie mamy tego pecika, więc no spróbujemy coś tutaj wykombinować, bo to może zrobić mutację Młotej Meteoryk, także zapomniałem, że mamy tego pecika, no ja nie pomyślałem, zapomniałem totalnie, dobra. I mamy takiego drugiego jeszcze Junkbota, bo też dostałem od widza, więc go stawiamy i czekamy, aż się zrobi tutaj mutacja. I widzowie, aktualnie mamy takie mutacje, mamy Rainbow Shock, Verdan, Corrupt Chakra, Windstruck Disco, Moonlit Cloud Touch Pollinate. Właśnie przed chwilą się zrobiła mutacja Moonlit i kosztuje to aktualnie sto pięćdziesiąt milionów, także tak naprawdę tego peta możemy sobie w sumie wziąć. E, te możemy je zostawić, Corrupt Kitsune w sumie może jeszcze zostawmy, a nie, bo musimy zrobić Zombie Fire, to w sumie weźmiemy sobie tego Corrupt Kitsune i postawimy Chicken Zombie teraz. Dobra, mamy Chicken Zombie jedno, jeszcze tutaj mamy kolejne Chicken Zombie, tutaj w ogóle też mamy jakiegoś kurczaka, który nie wiem w sumie co robi. W sumie sprawdźmy, co robi ten pecik, bo on może też jakąś mutację robi. Dobra, sprawdźmy, co robi ten nowy pet z tego nowego update'u w ogóle. View on robi, widzowie, a nie, dobra, on jest słaby, dobra, to nie, to nie, widzowie. To dajemy Chicken Zombie i teraz czekamy, aż się zrobi mutacja Chicken, y, no, aż się Zombie Fire zrobi mutację, nie, bo ją potrzebujemy. I dobra, zrobiła się tutaj mutacja Oil i teraz kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć bilionów i teraz co możemy, widzowie, zrobić, to możemy zrobić mutację Chocolate jeszcze, także ja to nawet kupię za te robuxy już, to jeszcze się to naprawdę nie opłaca za dwieście robuxów kupować spray chocolate, który nie daje za dużo kasy, ale widzowie, no zrobię to, zrobię to, widzę, skraftuję kakao, nie mam, więc po prostu to kupię za robuxy. Wydaje naprawdę <laughs> ostatnio sporo robuxów na moje odcinki, więc mam nadzieję, że się odwdzięczycie łapeczką w górę i oczywiście subskrypcją, jeżeli jeszcze jej nie macie. I tutaj widzę, to kosztuje no sto sześćdziesiąt bilionów, więc to nie jest duża różnica, nie? No nie jest to duża różnica, ale mamy tutaj już jest jedenaście mutacji. Nawet nie wygląda, jakby to było jedenaście mutacji, ale tak jest już jedenaście mutacji na tym owocku. I teraz tak, widzowie, e, fajnie jakby ten krabik zrobił mutację, to byśmy musieli, musieli użyć Mimic Octopusa. Tego Junkbota już możemy sobie zdjąć. Wiecie czemu? Bo po prostu już mamy mutację oil zrobioną, więc tak naprawdę byśmy mogli założyć teraz więcej chicken zombie, o ile mamy. E, dobra, nie wiem, czy mamy coś jeszcze. Czy Pet Flamingo coś robi? W ogóle sprawdźmy. Okej, no dobra, no to nie robi mutacji. Potrzebujemy jakiegoś, który będzie robił mutację nam. I chyba niestety nie mamy aktualnie peta, który będzie nam robił mutację, więc albo coś teraz wykombinuję, albo poczekam jeszcze. O, widzowie, zobaczcie, co się stało! dwieście sześćdziesiąt jeden milionów teraz kosztuje, bo nasz krab zrobił tą mutację i to dwie mutacje. Zobaczcie, mamy aktualnie Meteoric i mamy mutację jeszcze Molten. Co się stało aktualnie? dwieście sześćdziesiąt jeden bilionów kasy to kosztuje teraz. O mój Boże, dobra, to ten pet zrobił swoją robotę, widzę, zrobi swoją robotę. Dwie mutacje naraz zrobił dosłownie. Jakby nie wiem, czy to było widać na nagraniu, jeszcze nie wiem, czy zdążyłem to pokazać, ale mamy aktualnie jeszcze takie mutacje, jeszcze się Tranquil zrobił, to kosztuje jeszcze dwieście sześćdziesiąt jeden bilionów. Jakie to jest w ogóle duże, to jest powalone, że to jest takie duże w ogóle. Naprawdę nieźle, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czternaście tutaj mutacji już jest, widzowie, dobra. Jeszcze Zombie Fight musimy na pewno zrobić, wiem, że musimy Zombie Fight zrobić i wiem, że stąd da się zdobyć jakieś spraye, na przykład Burnt, albo tutaj Fried czy Honey Glaze, więc spróbujemy jakby zrobić y, owocem, po prostu damy jakieś owoce, nie wiem, jakie tutaj się daje, widzę, bo tego nie ogarniam, ale damy jakieś owoce i spróbujemy to zrobić, widzę, więc cook, y, skipujemy to, dobra, skip, lecimy, uwaga, próbujemy, dobra, mamy jakieś jedzenie i teraz, widzę, idziemy to dać, try this food i widzę, proszę, by dał jakiś ten, jakiś um, reclaimer mi dał, no dobra, no nie najlepiej, spróbujemy jeszcze raz, dobra, mamy znowu jedzenie, proszę, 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 daj mi coś, jest, honey spring, e, glaze, honey glaze, dobra, i teraz mamy kolejną mutację, to już jest piętnasta mutacja, okej, dobra, wygląda to zacnie, wygląda to zacnie, lecimy dalej spróbować, bo tam jeszcze możemy burn zdobyć, albo tą fried, to by było tak fajnie, mega, tą fried by było fajnie zdobyć, tą burnt jeszcze by było w miarę do zdobycia S, nie, wiecie, o co chodzi. Dajemy jakieś owoce, nie wiem, coś dałem mocnego chyba tam, e, sugar apple dałem jedno, nie wiem, dobra, cooking, lecimy, cook, e, skipujemy za robuxy znowu i dobra, lecimy, mamy tutaj, o, mamy ice cream chyba akurat, dawaj, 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 coś dobrego, dawaj, coś dobrego, dawaj, coś dobrego, no i advanced sprinkler mi dało, Boże, jakie słabe. O, i mój fruit stał się aromatic aktualnie, coś się dzieje, widzowie, kolejna mutacja się zrobiła, aromatic mutacja, dobra, ja pierdzielę, Jezus Maria, okej. To jest ta nowa mutacja aromatic prawdopodobnie, dobra, i teraz, żeby dodało jeszcze nam jakiś sprinkler, e, Boże, sprinkler, jest mutation spray burn, więc kolejna mutacja <laughs> burn, Boże, ile my robimy mutacji, dobra, mamy tutaj już chyba trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, siedemnaście mutacji mamy, jeszcze tą fried byśmy mogli zdobyć, dobra, spróbujemy jeszcze tą fried zdobyć, dobra, to lecimy dalej, widzę, próbuję dalej, próbuję dalej, dobra, mamy jedzenie, dajemy, dajemy, dawaj, dawaj, dawaj mi, dawaj mi jeszcze tylko No dawaj, dawaj, dawaj i food crate, dobra, to nie wiem, czy to się uda. Także widzę, jest następny dzień, kiedy to nagrywam i zobaczcie, tutaj się aktualnie zrobiła przed chwilą dosłownie mutacja Zombie Fire. Także tak naprawdę Chicken Zombie możemy sobie wywalić i teraz musimy pomyśleć, jakie pety jeszcze byśmy mogli dać, żeby zrobili się mutacje, ponieważ tutaj mamy chyba, no już z jakieś osiemnaście mutacji, więc to jest sporo. E, na pewno byśmy mogli sobie tak szczerze zrobić mutację e, Corrupted na pewno mutację byśmy mogli zrobić, więc to na pewno ogarniemy. Na pewno mutacja Fried by oddała tutaj, fajnie jakby się udało zdobyć tą, tego spraya e, Fried, to by na pewno oddało. Nie wiem, ile to daje, no ale wiadomo, robimy wszystkie mutacje. I dobra, zobaczcie, teraz jestem tutaj na moim drugim koncie. Czemu? Bo dałem sobie właśnie z drugiego konta peta właśnie tego Corrupted e, Fennec Foxa. Czemu? Bo on zrobi mutację właśnie Corrupted, zrobi mutację, zobaczcie. I dokładnie za dwadzieścia pięć minut, czy coś takiego, on jakby zrobi właśnie tutaj mutację e, Nearby Fruit Embraces, czyli po prostu no zrobi mutację Corrupt na tym King Cabbage'u i poza tym jeszcze może ukraść właśnie jakieś mutacje. Zobaczymy, bo tutaj mam różne mutacje na tym koncie, mam tutaj, wiecie, Windstruck, Frozen Corrupt, bo to jest ten odcinek, z którym nagrywałem o Kitsune, więc tutaj możemy zrobić nawet Aurorę mutację, jak się by udało, więc zobaczymy, czy ten Fennec Fox coś w ogóle ukradnie tutaj. No by było na pewno spoko, fajnie by było. No jest dziewiętnaście mutacji, widzowie, nie wiem, ile jeszcze dobijemy, ale fajnie było jeszcze na jak najwięcej wbić, co nie? Także widzę, tej mutacji Corrupt nie udało mi się niestety zrobić. Oficjalnie, aktualnie, końcowo mamy takie mutacje, jest ich aż dokładnie, widzowie, bo już wam mówię. Jest dziewiętnaście mutacji, kosztuje to dwieście osiemdziesiąt dwa biliony kasy. W taki sposób się to prezentuje, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, że odcinki są codziennie lub co dwa dni, także no wpadajcie oglądać codziennie odcinki praktycznie, ja spadam, no i elo.